Chciałbym Was zaprosić w dniach czwartego piątego października do Majątku Kaniewo nad piękne kujawskie jeziora, gdzie będziemy przygotowywali dla Was festyn i eksperyment archeologiczny jednocześnie. Eksperyment archeologiczny, ponieważ chcemy odtworzyć, tak jak robiło się to w średniowieczu, sznur haczykowy, odkryty kilka lat temu w Kołobrzegu przez profesora Andrzeja Janowskiego. Sznur haczykowy, czyli narzędzie służące do połowu ryb drapieżnych. Jest to najstarszy taki sznur na terenach Polski. A festyn, ponieważ wokół tego sznura będzie się działo wiele wydarzeń. Będziemy skręcali liny, będziemy wytwarzali drewniane przedmioty, będziemy łowili na kujawskich jeziorach w Majątku Kaniewo przy użyciu wierszek wiklinowych, będziemy przeciągali siatki, pływali na rekonstrukcji łodzi wczesnośredniowiecznej. Także cóż, pogoda będzie, jak mawiamy nad morzem, nie wiemy jaka, ale będzie. I zapraszamy, czwartego piątego października, piątek, sobota, Majątek Kaniewo.
Jeśli nie macie planów na piątego października, to zapraszam do Kaniewa na imprezę historyczną. Zobaczycie, jak bawią się rekonstruktorzy, jak wyglądają żywe lekcje historii i zobaczycie też, jak fotografuje się historię. Zapraszam, Bartek Janiczek, Rekografia.
Szykuje się fajna impreza w Kaniewie nad pięknymi jeziorami. czwartego piątego października, Majątek Kaniewo. Będziemy tam rozwieszać sieci, robić sznury na ryby, łowić ryby. Yy, Będziemy także wspominać o tym, jak łowiono ryby dawniej. Myślę, że jest to impreza dla każdego, yy, począwszy od dzieci, yy, yy, całych rodzin, jakże grup, które chcą nas odwiedzić. Zapraszamy do Kaniewa.